Witam wszystkich zawodników Legia Badminton Schools. Ja nazywam się Mateusz Biernacki, jestem trenerem w ośrodku w Książenicach. Dzisiaj mam propozycję kolejnego treningu. Jest to trening na poprawę mobilności i stabilizacji naszego ciała. Także wszystkich Was serdecznie zapraszam do ćwiczeń. Ważne jest to na rozgrzewce, jak będziemy się wałkować, żeby wszystkie ruchy wykonywać dynamicznie, a nie wolno. Okay? Musimy rozgrzać nasze mięśnie. Także zaczynamy od dolnych mięśni. Wałkujemy sobie na początku łydkę. Po 10 ruchów w przód i w tył i zmieniamy nogę. Staramy się ciężar ciała docisnąć jak najmocniej na wałek. Ok, i jeszcze raz. Wszystko będziemy robić po dwa razy. I znów zmiana. Ok, zmieniamy nogę i przechodzimy trochę wyżej. Teraz na mięsień dwugłowy. Tak samo wykonujemy zawsze szybsze ruchy i zmiana nogi. I jeszcze raz.
Ok, jak to zrobimy? Przekręcamy się naprzód i teraz mięsień czworogłowy, przód. Staramy się przekręcać nogę, żeby rozmasować cały mięsień. Ok. I wykonujemy tak dwa razy, dwa razy na nogę. Wracamy do pozycji przodem i teraz wałek czy butelka wody wędruje pod tyłek. Jeszcze szybkie ruchy tutaj. Okay. I zmiana strony. Również wykonujemy tak dwa razy. Teraz zaczniemy od pleców. Możemy wykonywać szybkie ruchy na razie na dole, na odcinku lędźwiowym, również po bokach i przechodzić coraz wyżej. Ok. Jak rozwałkowaliśmy całe ciało, to na tym kończymy rozgrzewkę.
Ok, ćwiczenie pierwsze. Obie nogi przy ciele i teraz jedną nogę prostujemy z tym, że nie odkładamy ją całkiem na ziemię, a kolano, które zostaje przy nas, staramy się je jak najmocniej dociągać do klatki piersiowej. Dociągamy nogę i zmiana. Ważne jest to, żeby noga, która idzie do przodu, nie opierała się o ziemię, a kolano mocno przyciągamy w stronę klatki piersiowej. Ok, <clears throat> następne ćwiczenie, drugie, leżenie tyłem i teraz mocno staramy się pójść, popracować biodrem w górę i wypchnąć nogę do przodu, tak żebyśmy mieli proste plecy. I żebyśmy nie załamywali. 2-3 sekundy przytrzymujemy nogę i biodro w górze. Noga, która zostaje na ziemi, opiera się na pięcie. Trzecie ćwiczenie. Do tego ćwiczenia będzie nam potrzebny wałek lub butelka wody. Teraz leżenie tyłem. Wkładamy między kolana wałek lub butelkę wody. Ręce leżą wygodnie na ziemi i teraz przenosimy nogi z wałkiem na bok i powoli z boku na drugi bok. Mięśnie brzucha tutaj są napięte. Staramy się kontrolować nasze ciało, a góra naszego ciała zostaje tak jak ja robię, do przodu, nie przekręcamy się na boki, jest skierowana w górę. Ok, czwarte ćwiczenie. Odstawiamy na razie nasz wałek. Pozycja jest ta sama, biodra idą w górę i teraz staramy się przechodzić powoli, małymi kroczkami, biodrami z boku w bok. Jak najdalej pilnujemy, aby tutaj plecy były proste.
Następne piąte ćwiczenie. Leżymy bokiem i teraz unosimy najpierw jedną nogę i drugą staramy się do niej dołączyć i powoli opuszczamy obie nogi do ziemi. Teraz pozycja klęk podparty. Staramy się nie załamywać pleców i teraz jedna noga wędruje wysoko w górę z 2-3 sekundowym przytrzymaniem. Następne dziewiąte ćwiczenie. Pozycja klęk podparty. I teraz małymi, małymi kroczkami przemieszczamy się do boku, jak najdalej w bok, przy czym nogi i biodro stara się zostać w tym samym miejscu. Kolejne ćwiczenie, leżenie tyłem. Ręce leżą wygodnie obok głowy, łokcie dotykają podłogi i teraz równocześnie staramy się rękoma pracować nad głowę, ale tak, żeby łokcie cały czas dotykały podłoża. Jeżeli łokcie zaczynają już podnosić się do góry, to wracamy. I dłonie również starają się dotykać podłoża. Okay. Kolejne ćwiczenie. Zmieniamy tylko pozycję na bok. Kolana lekko ugięte, dotykają podłogi, dłonie złączone. I teraz jedna dłoń, która jest u góry, idzie na drugi bok i staramy się zewnętrzną częścią dłoni dotknąć podłoża po drugiej stronie, nie odrywając ciała od podłogi.
Ważne jest to, żeby kolana nie szły z nami, ale kolana dotykały podłoża. Tak samo druga strona. Kolejne ćwiczenie, stanie jednonóż. Teraz do tego ćwiczenia bardzo jest ważne, żebyśmy trzymali napięty brzuch, żeby ciało nie uciekało nam na boki i w zamian za hantla, ja niestety nie mam, ale bardzo dobra tutaj będzie butelka wody i wyciągamy rękę do góry z butelką wody, przy czym staramy cały czas kontrolować ciało, trzymać napięty brzuch, tak żeby te 10-8 powtórzeń wykonać w jednym ciągu. Ok. Kolejne ćwiczenie, teraz przechodzimy do postawy zasadniczej. Dalej w naszym ręku butelka wody i skłon tułowia w przód z wyprostowaniem tylnej nogi. Również staramy się trzymać spięty brzuch, core, aby ciało nam nigdzie nie uciekało. Wykonujemy to powoli, nigdzie się nie śpieszymy. Noga z tyłu wysoko w górę. Ok, rozciąganie. Zaczniemy od rozciągnięcia mięśnia czterogłowego. Tutaj przydatny będzie ręcznik, żeby podłożyć sobie pod kolano. Jedna noga z przodu podpiera nam ciało, drugą nogę dociągamy do pośladka, stopę i dociągamy cały czas. Tutaj powinniśmy czuć mięsień czterogłowy, jak nam się rozciąga. Około 10 sekund i zmiana nogi.
Ok. Jedna noga do przodu, kolanko ugięte. Zarzucamy teraz drugą nogę sobie na udo i staramy się tyłek wbić w ziemię jak najmocniej i dociągamy stopę do klatki piersiowej. Zmiana nogi. Ok, siadamy w rozkroku, kolanka wyprostowane, jak najgłębiej staramy się jak najdalej sięgnąć w przód. Trzymamy około 10 sekund i puszczamy. Chwilę rozluźniamy nogi i powtarzamy jeszcze raz. Ok, luźno sobie siadamy. Łączymy teraz obie stopy i kolankami jak najgłębiej, jak najmocniej próbujemy kolanka wziąć w dół. Ok, teraz jedna noga zostaje wyprostowana z przodu, drugie kolano uginamy, kładziemy stopę na wysokości pośladka i teraz nie odrywając ani nogi z przodu, ani nogi, która jest ugięta, staramy się położyć w miarę możliwości. Ok, i zmiana nogi.
Ok. Teraz sobie wstaniemy, krzyżujemy obie stopy i teraz stopa, która jest bardziej z przodu, staramy się złapać za palce. Oczywiście kolanka są wyprostowane i trzymamy przez 10 sekund. Zmieniamy stopę. Ok. <clears throat> I ostatnie ćwiczenie. Siadamy sobie wygodnie i teraz staramy się dotknąć dłoni z tyłu na plecach. Chwilkę przytrzymujemy. Ok. I po 10 sekundach zmiana. Ok. To już koniec naszego treningu, także dziękuję wszystkim za uwagę. Zachęcam do wzięcia udziału w tym treningu i pozdrawiam wszystkich zawodników Legia Badminton Schools. Trzymajcie się.